Dziękujemy.
Szanowni Państwo, zwykle tak bywa, że myślę, że to pewien rodzaj zdenerwowania, ale ja wspomniałem tutaj o roli, jaką odegrała, odegrali mieszkańcy i e, społeczność gminy Sawin, która jak gdyby e, podjęła tą inicjatywę upamiętniania miejsc Powstania Styczniowego, zajęła się tym, to pamiętam, była Malinówka, był Sawin, inne miejscowości. I taką osobą, która jedną z takich propagatorów, inicjatorów tego była, był, to jest pan Hubert Wiciński, którego serdecznie witam, o którego nie powiedziałem. Panie Hubercie, kolego mój, przepraszam, i połóżmy to na kar-, na kar-, na, na kart zdenerwowania. Szanowni Państwo, wracamy do punktu następnego programu. Proszę teraz o wystąpienie okolicznościowe wygłoszone przez pana starostę powiatu włodawskiego, pana Janusza Kloca. Serdecznie zapraszam, panie starosto.
Panie Wójcie, Szanowny Księże Proboszczu, Szanowni Państwo, droga młodzieży. Polska tradycja, polska historia jest pełna zdarzeń, heroizmu, dążeń do utrzymania i odzyskania niepodległości. Po części z własnej winy, po części z wyroków historii tę niepodległość straciliśmy i jej odzyskanie zostało okupione wielką daniną. Dzisiaj spotkaliśmy się w Rudce Łowieckiej, aby pokazać, że na ziemi włodawskiej, na Lubelszczyźnie ten dar odzyskania niepodległości również został złożony. To, aby dzisiejsza uroczystość się odbyła, aby to miejsce mogło być oznaczone w ten, a nie inny sposób, jest widocznym śladem historii, jest uhonorowaniem wkładu, daniny życia, krwi naszych poprzedników, naszych dziadów. I myślę, że to jest bardzo istotny i ważny element, że spotkaliśmy się tutaj i chcemy ze szczególną uwagą, ze szczególnym honorem i powagą ten fakt podkreślić. Jest z nami młodzież, której, myślę, zobowiązując się poprzez ustanowienie tego miejsca do pamiętania o tych wydarzeniach, ale też chcieliśmy powierzyć to miejsce, aby kontynuować tę pamięć, tę troskę o naszą historię w naszym postępowaniu. Aby to miejsce w ten sposób oznaczone mogło zaistnieć, również została wykonana praca wielu osób, nauczycieli, młodzieży, regionalistów, osób autentycznie zainteresowanych tym, aby polska historia była pokazywana w sposób właściwy. I myślę, że na tej miejscowości, na ziemi hańskiej, jest to jedny, jednym z takich malutkich Westerplatte, o których mówił nasz wielki Ojciec Święty Jan Paweł drugi. I będziemy szukać, będziemy wskazywać takie miejsca, które wskazują o tym, że jesteśmy narodem z historią, z wielką tradycją i z bagażem, którego nie możemy się wstydzić. Jesteśmy dumni. Przyjechałem tutaj do Państwa z prawdziwą radością, aby uczestniczyć w tym wydarzeniu, ale przede wszystkim po to, aby podziękować wszystkim Państwu za to, że właśnie staracie się podkreślać tę łączność i tę wagę historii w dniu naszym codziennym, naszym codziennym życiu. My jako powiat włodawski złożyliśmy projekt, w którym będziemy oznakować wspólnie z województwem właśnie takie miejsca. Ten projekt będzie potem realizowany i uaktualniany i każde nowe miejsce będzie zaznaczane na mapach, tak aby nasza społeczność i wszyscy ci, którzy do nas przyjadą, i wszyscy, którzy będą się interesowali naszą ziemią, wszystkich tych, których zainteresujemy tym, aby przyjechali do nas, również mieli tę świadomość, mogli mieć okazję do tego, aby zobaczyć te miejsca. I myślę, proszę Państwa, że to, że tutaj wszyscy tak w bardzo uroczysty sposób jesteśmy, podkreśla fakt, jakie to ma dla nas znaczenie. W tej chwili czasami toczy się historyczna dyskusja, czy już przyszedł czas na upamiętnienie miejsc walk, czynu zbrojnego, żołnierzy wyklętych. Już w przypadku powstania styczniowego historia osądziła jej bohaterów. Wszyscy jesteśmy dumni z tych dokonań. Myślę, że ze wszystkich dokonań, ze wszystkich walk, które toczyły się o niezależność, o demokrację, o naszą niepodległość, o godność, będziemy mogli i będziemy sukcesywnie upamiętniać. W związku z tym na ręce pana wójta, na ręce księdza proboszcza, na ręce pań dyrektor, nauczycieli, wam, drodzy, drodzy młodzi ludzie, bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że przy takich okazjach jeszcze będziemy mogli się nieraz spotkać i będzie to powodem dla nas wszystkich do wielkiej dumy i satysfakcji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Prosimy teraz o zabranie głosu prezesa P T T K Oddziału we Włodawie, pana Mieczysława Tokarskiego.
Szanowni Państwo, naszą dzisiejszą obecnością oddajemy hołd uczestnikom, bohaterom zdarzeń, jakie miały miejsce tu na polach Rudki i okolicznych wiosek przed stu czterdziestu sześciu laty. Warto nadmienić, że przed paru tygodniami jeden z bohaterskich dowódców spod Rudki, dowódca piechoty litewskiej, major Bogusław Ejtminowicz, poległy szóstego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku w bitwie pod Uścibowem Jedlanką, został uhonorowany pomnikiem w miejscu przypuszczalnej śmierci na skraju Lasów Parczewskich przy drodze Parczew-Ostrów Lubelski. Odsłonięcie pomnika nastąpiło w dniu trzeciego października dwa tysiące dziewiątego roku w obecności prawnuka majora. Pomnik ten upamiętnia zarazem wszystkie oddziały litewskie walczące w powstaniu styczniowym w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery na Lubelszczyźnie. Powstanie styczniowe, ostatnie i najdłuższe powstanie narodowe dziewiętnastego wieku, stanowiło dla narodu polskiego wielki szok, przeżycie ogromne. Nigdy też o nim nie zapomniano. Jedni uważali je za szaleństwo i zbrodnię przeciwko narodowi, inni, inni za szczytne osiągnięcie polskiego ducha, patriotycznej ofiarności, apogeum walczącej polskości. Pisano o powstaniu styczniowym wiele i różnie. Jego dramat znalazł odbicie na kartach wielkiej i pomniejszej literatury, aż do naszych dni. Z upływem lat legenda czynu została zawarta w haśle symbolu Gloria Victis. Znany poeta, późniejszy pułkownik Wojska Polskiego w drugiej Rzeczypospolitej Artur Opman pisał: Krzyżom zwalonym, zapadłym mogiłom, kopalniom czarnym w sybirskiej dalekości, leżącym w grobach zmarnowanym siłom, żałobnym szczątkom okrwawionych kości, duchom zbawiennym przez życia męczeństwo, pamięć, kochanie i błogosławieństwo. Ziemia polska usiana jest gęsto mogiłami powstańców bohaterskich i jakże tragicznych, jak bardzo pamiętnych lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery. Wiele spotyka się ich także we Włodawskiem. Te żałobne pamiątki naszej historii znaczą pola walk, miejsca kaźni bohaterów. Groby powstańcze są widomymi znakami patriotyzmu i poświęcenia szerokich rzesz młodzieży polskiej, która przed stu czterdziestu sześciu laty zerwała się do nierównej walki o wolność narodu i niezależny byt państwa.
Kim byli walczący tutaj i polegli powstańcy? Na te pytania jakże istotne, bo dotyczące pochówku naszych bohaterów, niestety na dzień dzisiejszy nie mamy pełnej odpowiedzi. Z perspektywy blisko siedmiu pokoleń trudno jest dzisiaj ustalić ich tożsamość i miejsca wiecznego spoczynku. Czy rzeczywiście sto czterdzieści sześć lat sprawiło, że wszyscy o nich zapomnieli? Wydaje się, że nie. Dzisiejsza uroczystość jest tego przykładem. Czas niestety pochyla drewniane krzyże i te przydrożne, i te gdzieś pod lasem, zaciera ślady, nazwiska, fakty. Pozostała zbiorowa pamięć ludzka i ustna tradycja, przekazywana z pokolenia na pokolenie. Ale wraz ze śmiercią najstarszych mieszkańców i ona zdaje się zamierać. Przed laty pisali o tym najwybitniejsi działacze i badacze dziejów ziemi chełmskiej. Kazimierz Janczykowski, Konstanty Prożogo, Stanisław Skibiński, Longin Okoń. Kontynuują ich dzieło w sposób godny znani regionaliści, historycy, kolega Zbigniew Lubaszewski i Hubert Wiciński. Ocalmy więc od zapomnienia to, co jeszcze da się ocalić. Pamiętajmy, że jesteśmy dziedzicami i spadkobiercami tych, którzy na jakże konkretnej ziemi, pod Hańskiem i Rudką, Osową i Starym Majdanem, Stulnem i Kosyniem, Adamkami i Lutą, pod Włodawą i Janówką, Suchawą i Wyrykami, Wytycznem i Urszulinem, na każdym skrawku naszej ziemi włodawskiej przelewali swoją krew. Dzisiaj władze gminy Hańsk umiejscawiają i dokumentują jedno z tych miejsc swojej małej ojczyzny, Rudkę. Szanowny panie wójcie, w odniesieniu do słów ojczyzna to ziemia i groby, narody tracąc pamięć, tracą życie. Działania wasze wypływają z potrzeby serca i zasługują na najwyższe uznanie i słowa serdecznego podziękowania. W imieniu własnym, w imieniu Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, towarzystwa, któremu sprawy podtrzymywania tradycji narodowej, pielęgnowania polskości oraz rozwoju świadomości narodowej, obywatelskiej i kulturowej przyświecają w głównych celach statutowych działania. Serdecznie dziękuję. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy przyczynili się w różnaki sposób do dzisiejszej uroczystości. Dziękuję bardzo.